Witam kochani, witam bardzo serdecznie. Do tygodnia od dwudziestego siódmego czerwca do trzeciego, czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czytanie, Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała. Ci, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, macie przed sobą ilustrację oraz kartę duszy, która, czy które to mają przekazać wiadomości indywidualnie dla ciebie, dla twojej duszy. I co odczuwasz, to jest prawidłowe. Każdy z nas ma inne przeznaczenie. Każdy z nas jest unikatem, jedynym w swoim rodzaju. A więc i odczuwamy inaczej i to jest okej. Mnie się rzuciło w oczy, przyznam się, gdzie jest mój kryształ. Tutaj już kiedyś ta wiadomość się pokazała i tu jest para, jak widzicie. Jakoś tak wskazany jest jej brzuszek. I tutaj patrzcie, co jest. Ręce do góry. Tutaj ona troszczy się o właśnie też to swoje wnętrze. No i dla jednego to może oznaczać ciążę, dla innego to, co dzieje się w czakrach, może gdzieś jest jakaś blokada, może trzeba coś uzdrowić, może też teraz czuję, że to być dla kogoś może oznaczać strach, olbrzymi strach. No jak patrzę na astrologię, ja na ten lipiec, to tak się od tej astrologii zupełnie odsuwam, bo jak przyglądam się, to nic dobrego za bardzo nie widzę. dwudziestego siódmego właśnie czerwca Wenus wchodzi w znak lwa. Wenus to planeta miłości, przyjemności, radości, finansów, jak zarabiamy pieniądze, upiększania, cieszenia się życiem. No i kiedy wchodzi w znak lwa, lew też oznacza romans, zabawa z dziećmi, rodziną, przyjemności, radości. Więc myślę, że ogólnie zechcemy więcej miłości, romansu w naszym życiu, przyjemności, spędzania czasu z dziećmi, czas wakacji, czas pasji i cieszenia się życiem. Ale gdzie tego nie ma, gdzie tego brak, może się to ostrzej pokazać.
I szczególnie pierwsze pięć dni lipca, ale i już od tego dwudziestego siódmego czerwca może być konflikt. A może być chęć bycia niezależnymi, wolnymi, a także e, odkrywanie prawdy. Może być gdzieś przemoc na świecie, mogą być kłody rzucane pod nogi, także możliwość wypadków. A więc wypadków, przypadków, słyszę dla kogoś poronień, chorób kobiecych czy innych. Więc pomalutku, pomalutku. I teraz właśnie dlatego rozumiem, dlaczego mamy te wiadomości, jakie mamy z kart duszy. A więc odłóżmy to na bok. Ok, odłóżmy to na boczek. I zobaczmy, co jest w tych, które już ja będę tłumaczyć. Samotność, odczuwanie samotności. I ja wiem, że ja nigdy nie jestem sama. No bo wiecie, sam być samej samemu, a czuć osamotnienie to są dwie różne rzeczy. Więc niektórzy być może patrząc na jej twarz, na tej osoby twarz, hmm, może będą czuli nagle się samotni. Ale co mówi dusza, to ja wiem, że ja nigdy nie jestem samotna. Może jestem sama, ale nie czuję osamotnienia. Bo ja wiem, że ja mam swoje anioły. Każdy ma anioła stróża. Ja wierzę w wyższe ja, połączenie z moim najwyższym wymiarem. Mam doradców duchowych. Mam osoby najbliższe, które odeszły z tej rzeczywistości do drugiej. A więc osamotnienie, poczucie osamotnienia bierze się z niedoceniania najważniejszej osoby, jaka istnieje, ciebie samej samego.
A więc, jeżeli nie odkryjesz zdrowej relacji ze sobą samą czy samym, najpierw w pierwszym rzędzie, przyciągać będziesz tylko niezdrowe relacje do siebie. Więc kochać siebie dlatego jest tak ogromnie ważne. Ty zasługujesz na miłość, bo jesteś częścią Boga. Bóg jest w tobie. Bóg jest we mnie. Bóg jest w nas wszystkich. Żeby wykreować zdrowy, zdrową rzeczywistość, relacje ze sobą samą samym, musisz właśnie czuć swoją wartość, tę miłość w sobie samej samemu. I być w osamotnieniu nawet, gdzieś choćby z daleka od wszystkich, nie jest żadną słabością, albo jak to mówią, o, ona jest w związku, on jest w związku, o, to jest tak cudowne, piękne, a ja jestem sama, mieszkam sama od lat, no to to już jest do niczego, bo tak inni postrzegają. Teraz zapomnij o tym, jak postrzegają inni, co myślą czy nie myślą. Przede wszystkim my nie wiemy, czy faktycznie są tacy szczęśliwi za tymi zamkniętymi drzwiami i uśmiechami na zdjęciach. To zależy, czy ci ludzie kreują zdrowe relacje, czy kochają siebie, a więc i wchodzą tylko w zdrowe, nietoksyczne relacje i są we dwoje silniejsi, czy też jedno <laughs> drugiego energetycznie okrada. A więc dobrze wejść w samych siebie i przemyśleć to i zacząć błyszczeć. Kiedy otoczysz się ciszą, właśnie w samotni, zrozumiesz, że nigdy nie jesteś sam sama. Właśnie wtedy dopiero zrozumiesz, że słyszysz głos własnego serca, własnej duszy. Nigdy, przenigdy nie jesteśmy sami. Następna wiadomość, kochani, bardzo patrzcie, jaka fajna. Ona sięga po słońce i właśnie błyszczy.
A więc ta wiadomość mówi: wyłaniam się do światła z radością i łatwością. Czyli tam było właśnie to poczucie, że niektórzy czują się osamotnieni, więc potrzebują usłyszeć, co usłyszeli. A teraz co, jeśli się tak zachowają, co będzie dalej? A więc idziemy do światła, czyli dużo rzeczy może się pokazać, odsłonić, także nasza wewnętrzna prawda, co jest dla nas dobre, co jest naprawdę istotne. Więc może przez jakiś czas do tej pory dojrzewaliśmy w środku, tak jak właśnie w kokonie ten motyl, ma, który ma się stać motylem. Dojrzewaliśmy. Niektórzy może nawet odsunęli się celowo od hałasu, tłumu, nawału informacji, przepływu negatywności. I to jest naprawdę wspaniały czas na nowe początki. Na coś, na co naprawdę czekałaś, czekałeś. Być może nawet przez długi czas. A więc to, jak ziarenka dojrzewało, teraz zaczyna się pokazywać, manifestować. I co zasadziliśmy, co podlewaliśmy, teraz się pokaże. Więc ja mam nadzieję, że byliście, kochani, pozytywni, optymistycznie oczeka- oczekiwaliście na manifestację waszych marzeń, spełnienia tego, czego pragniecie, bo to, o czym myśleliście, co odczuwaliście, teraz będzie się pokazywać. Bardzo wskazane jest, żeby odpoczywać, odżywiać się prawidłowo, pić sporo wody i tego, co jest zdrowe i brać na przykład uzdrawiające kąpiele. Przygotujcie się, kochani, bo nowa, radosna droga, propozycje, wiadomości, informacje już, już są na waszej drodze. Wyłaniam się do światła z radością i łatwością. A światło oczywiście to nie tylko pozytyw- być pozytywnymi, optymistycznymi, ale także wizualizować sukces i zdobywać informacje, uczyć się na swój temat. Kim jesteście, co jest dla was ważne. A więc kim jestem, portret astrologiczno-numerologiczny polecam tutaj na mojej stronie, ale także co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała z kartami duszy. Wspaniała sprawa, a także wszystko inne, co znajdziecie Na mojej stronie internetowej. Postawimy to tutaj, bo ja lubię takie piękne wiadomości, że coś nadchodzi dobrego. <laughs> No i mamy, widzicie, potwierdzenie. Tutaj mamy szamankę, czyli tą, która uzdrawia, i to jest Lemurianka. Ona wie, kim ona jest. I żeby tak powiedzieć pokrótce, to oznacza: bądź na łonie natury, otocz się zwierzętami, otocz się tym wszystkim, co kocha bezwarunkowo, gdzie nie musisz iść pod wiatr i pod prąd, a także wyjdź z kierata codziennych zajęć i obowiązków. Żyj bardziej świadomie. Co robisz? Czy to jest właściwe? Czy to, co jesz i pijesz, jest właściwe dla ciebie? Czy to, z kim spędzasz czas, jest właściwe? Czy to, w jakim środowisku, w jakiej pracy, w jakim otoczeniu przebywasz, jest dla ciebie dobre? A więc zagłębić się bardziej w siebie samych i łono natury. A mamy lato, kochani, no nie ma lepszego czasu. Nad wodę, w góry, na spacerek, do parku, do lasu. Cudowna sprawa. Boso po trawie i ściskać te drzewa. Następna wiadomość. trzydzieści trzy. Mistrzowskie trzydzieści trzy, czyli manifestacja. Tutaj mówi, okej, utemperuj swój krytycyzm. Czyli jak patrzycie tutaj, naga prawda, trzyma miecz prawdy. Oczy ma zasłonięte, bo tu nie chodzi o to, co widzi, tylko co odczuwa. Zasadnicza różnica. Ona patrzy nie oczami fizycznymi, tylko oczami duszy, serca. Teraz tutaj uważaj na to, co mówisz. Wycisz się. Posłuchaj. Co słyszysz? Tutaj i nie widzi i nie słyszy, bo wszystko, co jest, a są wszyscy nadzy, naga prawda, to będzie być może bardzo dużo negatywnych informacji, dużo straszenia, no bo to jest właśnie to, co to reprezentuje, ja czuję. Ludzie będą się poddawać, nawet być może, że czy rzucać ręce do góry, już mam serdecznie czegoś dosyć. Być może będzie smutek, będzie obawa, co będzie dalej przyszłym pokoleniom.
No może być różnie dla różnych osób, ale widzicie, mówi przede wszystkim tutaj, jak patrzę na to, uważaj, co mówisz, jak mówisz, do kogo mówisz. Najlepiej się wycisz i obserwuj. Najlepiej nie słuchaj. <laughs> Jeżeli jesteś w negatywnym środowisku, nawet w własnej rodzinie, tak może być, że wiecznie słyszysz krytykowanie ciebie. To, gdzie, czego nie masz, nie możesz, nigdy nie będziesz, i tak dalej i tak dalej. Skieruj się w stronę swojej własnej prawdy, serca, duszy, a nie tego, co widzisz i słyszysz. Wcale nie, nie musi to być prawidłowe. Dla kogoś litera A. Jeżeli twoje imię czy nazwisko rozpoczyna się na A, tym bardziej może być tutaj, czuję, ważne. A także trzydzieści trzy numer. Jeszcze dochodzi litera S. Hmm. Okej, więc o co tutaj głębiej chodzi? Kiedy krytykujesz, tak naprawdę energetycznie wbijasz noże w innych. Także blokujesz się od tego, żeby być bardziej osobą wrażliwą i intuicyjną. Także blokujesz uzdrawianie siebie. I twoje kości i mięśnie wręcz zaczynają boleć i zanikają. Więc ci, którzy najbardziej są krytyczni i wszystko jest negatywne, pesymistyczne, toksyczne, właśnie to robią w stosunku do samych siebie. Teraz co się dzieje, kiedy krytykujesz i źle siebie samą samego traktujesz? Pozbawiasz się tej cudownej energii. Blokujesz się. Także twoja pewność siebie, możliwość i chęć podjęcia akcji, wiara w siebie, w swoje możliwości, w swoje marzenia idzie do dołu. I często ludzie stają się tymi w depresji, popadają w depresję. Także nie jesteś już tak elastyczna, czy nie myślisz tak głęboko, żeby coś otrzymać. I ta wyższa świadomość już taka wysoka nie jest. Twoja energia, twoje możliwości, twoje, jak postrzegasz rzeczywistość, staje się bardziej negatywne i częstotliwość staje się o wiele niższa.
Zacznij, tu jest porada, zacznij szukać tego, co jest dobre, wspaniałe i piękne w każdej osobie i sytuacji. Jeżeli jest jakaś nieciekawa sytuacja, próbuj przyjrzeć się temu z kilku różnych stron, żeby być bardziej obiektywnymi i delikatnymi. W doradzie, w poradach na przykład. I koniecznie praktykuj bycie dobrymi dla siebie samych. Więcej łagodności, więcej dobroci, więcej miłości bezwarunkowej do innych i do siebie samych. Nawet jeżeli z czymś się nie zgadzamy. No definitywnie w tym tygodniu dajmy się na spokój, żeby krytykować, wyrzucać, kłócić się i kreować konflikt. A więc zawsze więcej wrażliwości w stosunku do tego, jak postrzegasz coś. I we wszystkim dostrzegaj możliwość rozwijania się, rozwoju samej samego siebie. Pomyślisz o czymś negatywnym? Jak najszybciej staraj się pomyśleć o czymś pozytywnym, czyli zamienić. No bo to nie znaczy, że nie będziemy nic widzieć negatywnego. To nie znaczy, że nie będziemy postrzegać, że to jest coś nie tak. Ale zamieńmy to jak najszybciej na pozytywne myśli, bo jeżeli mamy tak silną energię manifestowania tego, w którą stronę idziemy, nie chcemy być negatywni, nie chcemy być pesymistyczni, nie chcemy krytykować. Najlepiej wycisz się, nie słuchaj, zamknij usta. A jeżeli już coś powiesz, to niech to będzie pozytywne. Słuchaj głosu serca duszy, ok? I kieruj się prawdą własną. Szukaj, poszukuj własnej prawdy. No i ostatnią wiadomość, jaką mamy, piękną, z kart jogi, to jest Dharana. Teraz dharma, nie mylić z dharmą, dharma to przeznaczenie. Tutaj mamy, patrzcie, jaki, i to było prosto, nie do góry nogami, cudowna sprawa. Jaki piękny zachód słońca, co? Piękna ta karta. Co oznacza? Koncentrować się na czymś konkretnie. A więc zamiast, o, tutaj mówią ta, tam jest wojna, tam jest konflikt, tam są manifestacje, tam... Rozumiecie, o co chodzi? A ten w rodzinie to chce tego, a, a tam to się dzieje tam. No, no, no. Tu jest wyraźnie Przyjrzyj się temu, o czym myślisz, ponieważ kiedy się na czymś konkretnie skoncentrujesz, będziesz w tę stronę iść, będziesz się spełniać, będziesz wiedzieć, co masz robić. Ty jesteś w trakcie transformacji. A więc naprawdę żyć z przeznaczeniem. Naprawdę wiedzieć, co się robi. Bo jak się skoncentrujesz na czymś konkretnie, na tym, co dla ciebie ważne, czego pragniesz, co chcesz, żeby się spełniło, to się spełni. Więc teraz jest definitywnie czas na to, żeby powiedzieć nie do wszystkiego, co nie będzie ci służyć, co czujesz, że nie jest twoim przeznaczeniem. No jeżeli miałaś, miałeś czytanie, co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała z kartami duszy, to wiesz, o czym mówię. Co nie ma wspólnego z twoją misją życiową, z twoim przeznaczeniem, powiedz nie. Nie rozdwajaj się, nie rozstrajaj. Tak jak tutaj, ręce tu i ręce tam i ręce już do góry, a gdzie ja jestem pełna strachu czy pełen. Koncentrując się na swoim przeznaczeniu i na tym, co dla ciebie ważne, jest przyczyną, dlaczego przyszłaś czy przyszedłeś na ten świat. Wow. A więc piękne czytanie. Piękne czytanie, kochani. Wszystkim życzę spełniania siebie, swoich marzeń, swoich życzeń, być kim naprawdę jesteśmy i spełniać, spełniać, spełniać to, co jest naprawdę istotne, czuć się właśnie w ten sposób. Jest lato, cieszyć się życiem, rodziną, związkiem. I jeżeli jesteście sami, tak jak ja, ja nigdy nie jestem samotna. Ja żyję z pasją. Już się nie mogłam doczekać, kiedy dla was zrobię właśnie to czytanie. Szczególnie kocham czytania na poziomie duszy. Bo pamiętajmy, i na tym zakończę, życząc cudownego tygodnia, dużo spokoju, dużo pobytu na łonie natury, z rodziną, z dziećmi, z czworonogami.
Że ciało jest na życie, a dusza na wieczność. Ciało za sobą zostawimy. I nieważne, co z nim będzie, pytacie, czy kremacja jest zła. <laughs> Nie ma znaczenia dla naszej duszy. Ciało zostawiamy, czy spalą, czy zakopią, najmniej istotne. Dusza to życie wieczne, kolejne wcielenia na innych planetach, bądź na tej samej. Więc dusza jest najistotniejsza. Buziaczki, uściski i pa.